Poniedziałek, 24 czerwca, to są informacje piotrkowskie. Karolina Paras, witam i zapraszam na serwis. Wszystkie chwyty dozwolone? Wygląda na to, że w walce politycznej tak. Chodzi o zbieranie podpisów pod referendum. Przez kilka dni oko naszej kamery rejestrowało akcję.
Referendum to głosowanie w określonej sprawie poparte podpisami. W Piotrkowie od kilku tygodni zbierane są podpisy pod referendum w sprawie odwołania prezydenta. Tymczasem do naszej redakcji dzwonią i zgłaszają się osoby, które skarżą się, że zostały zaczepione, nagabywane lub wręcz obrażone przez zbierających podpisy.
Idąc ulicą Słowackiego, człowiek normalnie nie może przejść, bo osoby, które tam zbierają te podpisy, no to dosłownie człowieka łapią za rękę na siłę, żeby podpisywać. Przechodzisz 4 razy dziennie idąc do pracy, z pracy później, non stop dosłownie za rękę, żeby tylko podpisy, żeby tylko się podpisywać. Ja nie wiem, no. Idę, to troszeczkę tak nie tak coś moim zdaniem to wygląda, no. No bo ja nie wiem, jeżeli człowiek przechodzi i nie może normalnie przejść, tylko dosłownie jest tak nagadywany na siłę, żeby tylko podpisać, no to chyba coś jest nie tak. Ci ludzie coś nie tak chyba pracują. Nie wiem, czy oni to robią za jakieś materialne jakieś rzeczy, nie wiem, jakieś pieniądze za to dostają, naprawdę nie wiem.
Jestem oburzona traktowaniem przedstawicieli PIO. 2 tygodnie temu byłam na stadionie i człowiek, który nagabywał mnie o podpis, po prostu wyzwał mnie, a moją mało, mało kulturalnie, bo od szui, a moją siostrę, kiedy zadała mu parę pytań widocznie niezbyt wygodnych, wyzwał ją od Koło poczty sama byłam świadkiem nagabywania, wręcz chwytania za łokcie przez takiego człowieka, który zbierał podpisy. Ludzie mu się wyrywali. Postałam kilka minut obserwując i no było to oburzające. W ostatnią sobotę byłam na stadionie również i podpisy zbierała co najmniej nastoletnia dziewczyna. Przyznała się do mnie, że ma lat 15, nie wiem, czy to prawda, w każdym razie nie wiem, czy ta osoba ma świadomość tego, co robi. No, nazywa się to demokracją. Dla mnie to nie jest demokracja, to jest manipulowanie ludźmi.
Spytaliśmy służby miejskie, czy mieszkańcy zgłaszali przypadki incydentów.
Od 15 maja Komenda Miejska Policji w Piotrkowie Trybunalskim odnotowała tylko jedną interwencję, może nie bezpośrednio związaną ze zbieraniem podpisów na referendum, ale w miejscu, gdzie takie podpisy były zbierane. Dotyczyła popchnięcia, szarpnięcia osoby, oplucia.
Zgłaszający interwencję został pouczony o dalszym toku postępowania, jednak do tej pory do komendy nie wpłynęło zawiadomienie w tej sprawie od osoby zgłaszającej interwencję.
Dyżurni Straży Miejskiej odebrali w ostatnich dniach około 10 zgłoszeń od mieszkańców, no, można powiedzieć w różnych sprawach, ale wszystkie one miały jakby wspólny mianownik, dotyczyły akcji zbierania podpisów o referendum.
Czego dotyczyły te zgłoszenia?
Zgłoszenia dotyczyły przede wszystkim, można powiedzieć, zachowania osób, które zbierały podpisy, zbyt może natarczywego, czasami no, takiego zachowania, które mieszkańcom się nie podobało, gdzie byli zaczepiani, gdzie spotykali się z jakąś taką czasami nawet słowną agresją, ale były także zgłoszenia dotyczące utrudniania ruchu na chodnikach, były zgłoszenia dotyczące zbierania podpisów na terenie prywatnym bez zgody właścicieli terenów, czego ci właściciele sobie nie życzyli. I to w zasadzie, można powiedzieć, takie kwestie mieszkańcy poruszali w zgłoszeniach telefonicznych.
Referendum to jedna z form demokracji, czy jednak napastliwe zachowanie, agresja to już nie forma politycznej awantury?
Jeżeli są jakieś przesłanki na temat niespełniania czy niereprezentowania interesów wyborców, wtedy mamy do czynienia z formą demokracji bezpośredniej. Jeżeli nie ma takich przesłanek, jak już powiedziałem, w moim przekonaniu ja ich nie dostrzegam, wówczas mamy do czynienia z opcją, którą pani redaktor raczyła wymienić.
Czyli awantura.
Czyli awantura.
Żeby doszło do głosowania referendalnego, potrzebne jest zebranie wystarczającej liczby podpisów w odpowiednim czasie.
Termin zbierania podpisów upływa w dniu 13 lipca, ponieważ 13 lipca wypada w sobotę. Z mocy ustawy termin ten będzie się przekładał na poniedziałek 15 lipca. Inicjator musi zebrać 10% wyborców, czyli nie mniej niż 6071 podpisów poparcia danej inicjatywy mieszkańców miasta. Aby referendum było ważne, musi wziąć udział nie mniej niż 3/5 liczby biorących udział w wyborze odwoływanego organu w ostatnich wyborach samorządowych. I aby wynik był rozstrzygający, za jednym z wariantów wymienionych na karcie do głosowania musi się opowiedzieć większość, czyli 50% plus 1.
A co o inicjatywie referendalnej sądzą mieszkańcy?
Myślę, że dobrze. No. Większość się wypowie i będzie okej.
Czyli referendum to jest dobra czy zła sprawa?
Tak, ale myślę, że będzie negatywny wynik.
A czemu pan tak myśli?
Dlatego, że uważam, że to Prezydent Chojniak dużo zrobił dla miasta, także ja nie widzę powodu, żeby go odwoływać. Ale każdy ma się prawo wypowiedzieć, nie ma problemu. Żyjemy w demokracji przecież.
No dlatego trzeba, że ludziom się może nie podobać prezydent, może coś, i trzeba nowe wybory zastosować. W ten sposób. No, ludzie są niezadowoleni. Nie ma pracy, coraz drożej wszystko, ciężki żywot jest, naprawdę.
Uważam, że zmiana prezydenta w obecnej sytuacji jest bzdurą totalną i mówię to wprost. To jest jakaś zemsta polityczna, bo prezydent bardzo dobrze miastem się opiekuje. Wielokrotnie widać go na mieście, chodzi i patrzy się, co jest robione, czego brakuje. W wielu miastach brakowałoby takiego prezydenta jak u nas, który urzęduje obecnie. Mówię o prezydencie Chojniaku. To wszystko, co mam do powiedzenia, to jest jakaś zemsta polityczna i bzdura totalna przed wyborami. A <clears throat> wszyscy mieszkańcy przecież zapłacą za ponowne wybory prezydenta.
Nasza kamera zarejestrowała też, jak traktowane są listy z danymi osobowymi. Ale to już temat na zupełnie inny materiał.
W sobotę na terenie powiatu piotrkowskiego doszło do dwóch utonięć. Około godziny 15 do tragedii doszło na niestrzeżonym dzikim kąpielisku przy Zalewie Cieszanowickim. Ofiarą jest 17-letni chłopak. Kilka godzin później z Bugaja strażacy wyłowili ciało 44-letniego wędkarza.
Jak wynika ze wstępnych ustaleń, odpoczywający nad Zalewem Cieszanowickim chłopak wraz z bratem oraz kolegami po tym, jak spożył posiłek nad wodą, poszedł popływać. Chciał dopłynąć na drugi brzeg. Nagle współtowarzyszom zniknął z oczu.
Dostaliśmy zgłoszenie, przyjechaliśmy dosyć szybko, sprawnie, praktycznie od razu przystępując do działań. Także po zebraniu takich wstępnych informacji, przybliżone miejsce, rozpoczęliśmy poszukiwania. No i po, można powiedzieć, kilkunastu, no tam około 20 minutach odnaleźliśmy poszkodowanego.
Mimo reanimacji prowadzonej przez strażaków, chłopaka nie udało się uratować. Podobnie 44-letniego mężczyznę, który podczas łowienia ryb zsunął się do wody. W tym roku w wyniku utonięcia w województwie łódzkim zginęło już 11 osób. Strażacy alarmują i proszą o rozwagę w wodzie.
Z wodą trzeba uważać. My dysponujemy oczywiście sprzętem, który służy do udzielania pomocy na wodzie, natomiast jest to związane z pewnym czasem, po którym przybędziemy niestety na miejsce i jeżeli ta osoba nie zostanie w porę z tej wody wydostana, wydobyta przez osoby, które znajdują się w pobliżu, wówczas te szanse są naprawdę nieduże.
W Piotrkowie w tym roku doszło już do dwóch utonięć. Obie tragedie wydarzyły się na Bugaju.
To już 15 lat. Od tylu lat w Piotrkowie istnieje Regionalna Izba Gospodarcza. W piątkowy wieczór podsumowano jubileusz oraz wręczono doroczne nagrody dla najlepszej firmy oraz przedsiębiorcy roku. Niewątpliwym zwycięzcą okazała się spółka Polanik oraz jej szef Dariusz Szczepanik.
Jubileuszową galę Regionalnej Izby Gospodarczej rozpoczęto od wspomnień. Zadaniem RIG-u jest reprezentowanie i ochrona interesów gospodarczych jej członków.
Gospodarczej w Piotrkowie Trybunalskim sięga roku 1998.
Jakie były początki oraz jak dotychczas sprawdzała się powołana w 1998 roku instytucja, przedstawiono w filmie.
Założycielskie zebranie Regionalnej Izby, które odbyło się 18 czerwca
To było dobre 15 lat, podsumowywał obecny prezes.
No, można na to spojrzeć jak jeden dzień, bo ten czas nam bardzo szybko, ale 15 lat to są pewne treści, to są pewne propozycje dla przedsiębiorców, ale dla społeczeństwa, to są pewne zadania, które żeśmy wykonali i jesteśmy z tego naprawdę dumni. Oczywiście można było więcej zrobić, jak w każdej innej dziedzinie, ale myślę, że to, co udało nam się przez te 15 lat, to było to.
Skupionej w Regionalnej Izbie Gospodarczej, a w ten sposób.
Podczas gali nie obyło się bez przemówień i życzeń, a także gratulacji za działalność wspierającą przedsiębiorczość, która wpływa na rozwój miasta oraz regionu.
Bardzo dziękuję za wszystko to, co robiliście dla swoich przedsiębiorstw, dla funkcjonowania Izby Gospodarczej, ale w ten sposób przyczynialiście się do rozwoju Piotrkowa Trybunalskiego.
Za działalność na rzecz przedsiębiorczości medalami za zasługi dla Piotrkowa decyzją przewodniczącego Rady Miasta zostali nagrodzeni Waldemar Kelm, Marek Pietrzak oraz Zbigniew Wilk. Specjalny list gratulacyjny otrzymał Włodzimierz Motyka. Podczas gali swoje doroczne nagrody przyznał również RIG. Nagrodę w kategorii małe i średnie przedsiębiorstwo otrzymała firma Polanik. W kategorii duże przedsiębiorstwo spółka Inwemer System. Przedsiębiorcą roku został Dariusz Szczepanik z firmy Polanik.
Gdyby był jeszcze jeden plebiscyt, pan Dariusz by na pewno wszedł.
Jeszcze raz bardzo dziękuję po raz kolejny za to wyróżnienie. Jest kolejna okazja do świętowania. <laughs> No cóż, proszę Państwa, pewnie wielu z Państwa pamięta, że prawie 10 lat temu Nagrodę Przedsiębiorcy Roku odbierał mój tata, obecny tutaj na sali. I
Gorąco pozdrawiamy.
można powiedzieć, że to nasze firmowe koło się zakręciło. Pamiętam również pierwsze słowa, jakie powiedział, otrzymując tę nagrodę. Brzmiały one: łatwiej oszczep zrobić, niż coś powiedzieć. Mi też to za dobrze. Mi też to za dobrze nie wychodzi, staram się jak mogę, a i tak moim głównym zadaniem jest praca na rzecz spółki, także jest mi niezmiernie miło przyjąć tę nagrodę i mam nadzieję, że również nasze miasto dzięki firmom takim jak Polanik i innym laureatom i nie tylko, firmom, które Pracują tutaj i funkcjonują. Dzięki temu nasze miasto się zmienia i rozwija i myślę, że to jest nasz obowiązek działać tak dalej. Dziękuję bardzo.
Podczas gali w sali Miejskiego Ośrodka Kultury z okazji jubileuszu podczas części artystycznej wystąpiła m.in. Anna Frontczak, piotrkowianka, która jest autorką przeboju Emily, oraz tancerze z grupy Cantinero. Złe siostry i macocha, zagubiony pantofelek i piękny królewicz. W taki baśniowy świat najmłodszych wprowadził spektakl pod tytułem Kopciuszek, wykonany przez Teatr Malutki z Łodzi. Wszystko w ramach rozpoczynającego się sezonu letnich teatrzyków ogródkowych w Miejskim Ośrodku Kultury. Któż z nas nie zna opowiadanej i czytanej od kołyski baśni o pięknym Kopciuszku, źle traktowanym przez złe siostry i macochę? Jednak jak to w bajkach bywa, wszystko zawsze kończy się dobrze, a dobro pokonuje zło. Dlatego nie trudno się dziwić, że najmłodszym widzom zgromadzonym na dziedzińcu Miejskiego Ośrodka Kultury baśń o Kopciuszku przypadła do gustu. A co dzieciom spodobało się najbardziej?
Mi się podobał spektakl, kiedy Kopciuszek zgubił swój złoty pantofelek.
Mi się najbardziej spodobał Królewicz, bo bardzo śmieszne rzeczy mówił, no i śmiesznie bardzo wyglądał, miał wąsy i
I był zabawny.
no tak, bardzo zabawny.
Dla dzieci zorganizowano konkurs z nagrodami. Najmłodsi sprawdzali swoje umiejętności kulinarne, robiąc owocowe przekąski. W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Już za chwilę, jak w każdy poniedziałek, program Nasze Miasto, Nasze Sprawy. Ja dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Do widzenia.
Podsumowanie projektu Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w Piotrkowie Trybunalskim odbyło się w czwartek. Podczas konferencji prasowej nie tylko podsumowano projekt, ale też wręczono uczestnikom projektu komputery. To dzięki nim ma być zrealizowany podstawowy cel projektu.
Tak, takie założenie, przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu. Dzisiaj komputer, internet staje się czymś naturalnym, normalnym i myślę, że za kilka i kilkanaście lat będzie to już rzeczą wręcz podstawową, dlatego też Staramy się objąć te osoby, te rodziny, które z różnych względów tego dostępu do internetu i możliwości korzystania z nowoczesnego sprzętu dziś nie mają, po to, aby wyeliminować to wykluczenie cyfrowe, o którym mówimy, a tak naprawdę właściwie wyeliminować pewnego rodzaju dysfunkcję, która mogłaby za kilka lat mieć miejsce, bo już w takich kategoriach można byłoby określać brak tych umiejętności.
Łącznie o sprzęt ubiegało się 167 rodzin. Osoby, które znalazły się w gronie 100 osób zakwalifikowanych do projektu, przyznają, że dzięki temu otworzą się dla nich nowe horyzonty.
Komputer jest takim też oknem na świat, jak kiedyś morze czy porty, nie? Na pewno ułatwi życie. Do zabawy, wie pani, do różnych przyjemnych rzeczy. W każdym razie jest pożyteczny.
Za pieniądze pozyskane na realizację programu, czyli ponad 1 000 000 złotych, zakupiono łącznie 136 komputerów. Oprócz 100 zestawów, w które wyposażono rodziny, 16 komputerów trafiło do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego oraz 20 do Miejskiej Biblioteki Publicznej. Każdy zestaw ma zapewniony bezpłatny dostęp do internetu przez okres 5 lat. Komputery nie tylko przekazano na konferencji. W czwartek rozpoczęło się też instalowanie sprzętu w domach beneficjentów. Instalacja komputera trwała zaledwie 15 minut. Zestaw w miejscu wskazanym przez domowników wystarczyło podłączyć do prądu, podpiąć do niego myszkę oraz klawiaturę i gotowe.
Ogólnie wszystko przygotowujemy wcześniej, instalujemy, uruchamiamy komputer wcześniej, żeby sprawdzić, czy czasem nie jest uszkodzony. Podłączamy urządzenie bezprzewodowe, żeby sprawdzić też, czy jest zasięg. No i później przyjeżdżamy do klienta, ładnie to wszystko sprawnie chodzi.
Jeszcze tylko krótki kurs włączania bezpłatnego przez 5 lat internetu i można korzystać z komputera oraz wszystkich możliwości, jakie daje połączenie z globalną siecią.
Prawdopodobnie będzie mi bardzo pomocny w dalszym załatwianiu spraw, bo trochę nie za bardzo sprawny jestem, żeby wszędzie osobiście docierać.
Wszystkie osoby, które zgłosiły się do projektu, przeszły szkolenie z podstaw obsługi komputera, użytkownika sieci internet i poczty elektronicznej, a także BHP w pracy z komputerem. Nauka będzie kontynuowana, bo w ramach programu beneficjenci mają korzystać z Piotrkowskiej Platformy e-learningowej.